Cześć, ja nazywam się Cezary Walenciuk i na tej prezentacji pokażę Ci, jak przygotować swój pulpit, komputer na wirtualną prelekcję. I zapewne pierwsze, co Ci się rzuca w oczy, to są te właśnie ikonki. Jak widzisz, te ikonki się rzucają, są na pulpicie, nie wiadomo po co, no i można zaliczyć właśnie taką wpadkę, że ktoś może zobaczyć Twoje zdjęcia z wakacji, być może zdjęcia z konferencji, a być może zdjęcia, które niekoniecznie chciałbyś się pochwalić, a być może Twoje pliki pracowe, jakie gry grasz, no wiadomo, po co komu to wiedzieć. Więc jak te ikony ukryć? No to słuchaj, ja klikam prawym przyciskiem myszki i z menu wybieram opcję widok i mam takie coś jak pokaż ikony pulpitu. Więc oznaczam tą opcję pokaż ikony pulpitu i bum, ikon nie ma. Teraz jak widzisz, mam czysty pulpit, nic nie ma i oczywiście nie tak, że ja skasowałem te ikony, że usunąłem je. Nie, te ikony są po prostu ukryte, więc teraz później po swojej prezentacji chcę znowu mieć te ikony, nie ma problemu, po prostu zaznaczam tą opcję ponownie, ikony są z powrotem, a potem znowu robię jakąś prezentację i stwierdzam, ok, to ja chcę te ikony ukryć, puf, są ukryte. I teraz zapewne zwróciłeś uwagę, że jak te menu, klikam na nie, ono jest strasznie małe i być może jest tak małe, że ty ledwo jesteś w stanie przeczytać, na co ja w ogóle klikam. I to jest bardzo ważna kwestia, bo to, że ja widzę coś na swoim monitorze, to wcale nie znaczy, że widz, który to ogląda, będzie to widział. Warto także zwrócić na to uwagę, że YouTube, Facebook kompresuje czasem te streamy, live streamy. Ona tak bardzo kompresuje, że te piksele, te zniekształcenia właściwie niszczą ten obraz tak bardzo, że każdy drobny element potem jest nieczytelny. Co zatem idzie, ten filmik, który zapewne jak teraz później wyślę na jakiś serwis, też będzie problem zniekształcony i ty będziesz miał problem z przeczytaniem, co ja w ogóle klikam, co ja robię. I jak chcemy właśnie tą kwestię sobie poradzić? No to słuchaj, ja wchodzę w opcję ustawienia ekranu i w opcji ustawienia ekranu wyświetlają się teraz wszystkie trzy monitory, więc ja muszę ustalić, na którym monitor ci przekazuję, żeby nie było wpadki, więc klikam przycisk identyfikuj, tak, jestem na monitorze numer 2, więc upewniam się, że wybrałem monitor numer 2, mam monitor numer 2 i teraz to, co ja najbardziej odradzam, to jest zmianę rozdzielczości. Dlaczego? Bo na pierwszy rzut oka wydaje się, że to jest genialny pomysł, zmienię rozdzielczość i słuchaj, na moim monitorze wszystko teraz jest powiększone, jest dużo większe, ale na programie, który ci przekazuje ten obraz, coś się skiepściło, coś poszło nie tak i teraz ci nie przekazuje całego obrazu, tylko jego fragment. Więc zmiana rozdzielczości to jest kombinowanie w dobrą stronę, ale jednak nie o to chodzi. Tak czy siak opcja, która nas najbardziej interesuje, jest w tym menu i jest to opcja zmień rozmiar tekstu, aplikacji i innych elementów. Jak widzisz, na obecną chwilę jest to 100%, więc co się stanie, jak wybiorę 175? Wybieram 175% i pół, wszystko jest gigantyczne, wszystko jest bardziej widoczne. Więc jakbym chciał jeszcze raz Tobie pokazać, jak ukryłem ikony, to teraz widzisz, te menu jest dużo większe i łatwiej jest przekazać informację swojemu widzowi, co dokładnie klikasz, gdy ekran jest dużo większy.
Moim zdaniem to jest bardzo istotna sprawa. Ja na przykład jestem programistą i ja jestem świadomy, że to, że ja na swoim monitorku widzę doskonale ten kodzik, który napisałem, to wcale nie znaczy, że mój widz go będzie dobrze widział. Więc taka też dobra anegdota, jak widzisz, teraz mam powiedzmy dany program w trybie ciemnym. I w tym trybie ciemnym prawdopodobnie kontrast, jednak tryb ciemny nie jest za bardzo lubiany, powiedzmy, przez programy live streamingowe. Ten czarny kolor się rozlewa z tym tekstem, więc to akurat też taka moja ciekawa porada, by jeżeli masz taką opcję, przed swoim streamowaniem, przed swoją lekcją online zmienić układ tutaj kolorów na taki, żeby ten kod był bardziej widoczny. Akurat to jest przykład programu Visual Studio, więc jakbym chciał zmienić kolorystykę nie z czarnego na jasną, nie ma problemu, zmieniam tu w menu na Color Theme Light. Muszę tylko odczekać i potem wybrać opcję OK. Więc tak, wybrałem opcję Light, kliknąłem OK, poczekam i pup. Teraz wszystko jest bardziej jasne i być może ten tryb będzie bardziej, powiedzmy, przejrzysty dla widza i pomimo różnej kompresji ten obraz, ten kodzik, ten tekst będzie widoczny. To jest ciekawa anegdota, żeby właśnie samemu przetestować w trakcie streamingu albo nawet popytać się swoich widzów, czy kontrast tego, co wyświetlasz, jest odpowiedni, zwłaszcza jeżeli mówimy o elementach tekstowych. A jak ja jestem programistą, ja często pokazuję kod, no to jak widzisz, to ta kwestia jest bardzo ważna. Więc mówiliśmy o czymś takim jak kod, jak rozdzielczość, ale jak widzisz, jeszcze jest dodatkowy problem. Dodatkowy problem polega na tym, że jest widoczny pasek zadań. I ten pasek zadań jest teraz olbrzymi, no jest olbrzymi, bo powiększyliśmy ekran. Ale jak widzisz, jest tu mnóstwo elementów i jak w ogóle z tym sobie poradzić? Słuchaj, możesz ukrywać pojedyncze ikony, możesz ukrywać ikony systemowe, ale zauważyłem, że to jest za dużo roboty z tym, ponieważ, no wiadomo, poukrywasz te ikony i później musisz te ikony po swojej prelekcji je przywrócić. Więc moim zdaniem najlepszym rozwiązaniem jest po prostu zaznaczyć swoje menu i teraz jak widzisz, złamałem trochę czwartą ścianę, widzisz teraz mój telewizor, cały mój pokój, ale widzisz, jest taka magia tworzenia filmików, ale nieważne, teraz zaznaczam, teraz muszę trochę się posilić, bo ten pasek zadań jest na tyle gigantyczny, że nie jestem w stanie kliknąć. Więc teraz na pasku zadań wybieram opcję ustawienia paska zadań, pup, klikam. Teraz jeszcze tylko sobie kamerkę zmienię, żebyś zobaczył, co dokładnie kliknąłem sobie. I ja na tym menu pasku zadań wybieram opcję automatycznego ukrywania paska zadań w trybie komputera. Zaznaczam to, trochę oczekuję i pup, mój pasek zadań został ukryty. Mój pasek zadań został ukryty, więc teraz jak widzisz, mam do Ciebie przejrzysty ekran. Co więcej, jakbym chciał, powiedzmy, sprawić, żeby atmosfera mojego live streamingu, mojej prezentacji online była taka powiedzmy specjalna, to mógłbym zmienić sobie teraz jeszcze tapetę na jakąś wakacyjną, żebyśmy wszyscy poczuli się wyluzowani, spokojni, że jesteśmy na plaży, biegamy sobie i jest wspaniale. Jak widzisz, jak wiele można zmienić poprzez ustawienia pewnych opcji, pewnych menu, żeby ta prezentacja online, ten live był wspaniały i cudowny i tak naprawdę niewiele, niewiele tutaj potrzeba.